Nikt się nie odważy sprzeciwić 17 tysiącom mieszkańców. Nie ma takiej mocy.
Uszczerbek powiatu słupskiego, uszczerbek tych sołectw, to uszczerbek dla całego powiatu, również gdzieś w Główczycach na końcu, gdzieś w Potęgowie.
Czasy najazdów już dawno się skończyły. Kolonializm i niewolnictwo również, to XVII wiek. Chcecie Państwo u siebie ludzi, którzy nie chcą do Was? Jak możecie nas do tego przymuszać? Nam jest naprawdę dobrze w naszej małej ojczyźnie.